Następnym rodzajem związku karmicznego jest związek wspólnej misji, tak? Że dwie osoby się spotykają i macie bardzo podobne zainteresowania, albo tworzycie coś wspólnego, że nie wiem, zawsze chciałaś z mężczyzną stworzyć, nie wiem, wspólne warsztaty, wspólny projekt, nie wiem, agroturystykę czy cokolwiek i poznajesz mężczyznę, w którym się zakochujesz i ten mężczyzna ma takie same, ma takie same zainteresowania i wizję świata jak ty. Tak, no i tworzycie coś razem, nie wiem, uczycie się, budujecie. I to jest związek, który wskazuje na to, że w poprzednich wcieleniach dużo razem też tworzyliście razem, tak? Tworzyliście różne projekty, jeździliście, podróżowaliście, może ratowaliście w dziewiętnastym wieku jakieś rośliny, które były na wyginięciu, albo jakieś zwierzęta na wyginięciu. Mieliście jakąś wspólną misję i w tym życiu znowu ją macie, tak?